Witam wszystkich serdecznie, przedstawiam grę Crossfire Europe. Gra jest dostępna na platformie Steam. Obrazki i materiał promujący grę wyglądają bardzo dobrze i aż chce się zagrać w tą grę. A teraz przedstawię trochę gameplayu i jak ten tytuł naprawdę się prezentuje. Nie wiem jak wy, ale ja się troszkę czuję oszukany. Tytuł ten kompletnie nie przypomina materiału ze Steama. Całe szczęście, że gra jest darmowa. Bo jeśli wydałbym jakąkolwiek kasę na tą grę i został tak oszukany, to myślę, że wielu graczy oskarżyłoby twórców o ten niecny proceder. Zobaczcie jeszcze raz te materiały promującą tę grę. Nie wiem, skąd brali te screeny, ale na pewno nie z tego tytułu. A teraz pokażę Wam kilka screenów, które pojawiły się niedawno na Steamie, promującą tą grę. Jak widzicie, teraz pojawiły się prawdziwe screeny z gry. Jestem ciekaw, co skłoniło twórców tej gry do opublikowania prawdziwych screenów z gry na Steamie. Czyżby niezadowoleni gracze, którzy na forum tego tytułu pojechali po tej grze po całości? Być może tak było, ale to w sumie nieważne, bo gra nie jest warta nawet pięciu minut uwagi.